Siemanko, tym razem krótko, ponieważ kamerkę do urbexów mam w serwisie, dlatego informuję, że mimo wszystko kanał dalej jest i będzie działał. Także polecam na niego zaglądać co 2 tygodnie w weekend. Informuję też, że będę tworzyć własny sprzęt do badań nad zjawiskami paranormalnymi, dlatego jeżeli ktoś z Was posiada jakąś wiedzę techniczną na temat różnych czujników, to zapraszam do dyskusji w komentarzach, a także na mojej grupie na Facebooku do kontaktowania się ze mną. No i nic, pozostaje mi tylko poinformować, że jak tylko wróci kamerka, to pełną parą ruszam na kolejne urbexy i badania, także trzymajcie się, na razie.